Siemanko, witajcie z tej strony Flipflap115 i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się rzeczą, która myślę, że dla graczy Roblox jest jedną z ważniejszych, a mianowicie tą rzeczą jest awatar. Tutaj w tym odcinku pokażę Wam, które rzeczy są ważniejsze w awatarze, które tam rzeczy właśnie tam można zawsze mieć, żeby to lepiej po prostu wyglądało i jak tutaj <clears throat> ładny sobie awatar zrobić. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subiczka z dzwoneczkiem, a ja już przechodzę do materiału. Więc tak, jedną z ważniejszych rzeczy tutaj myślę jest koszulka. Tak, tylko że koszulka. O co tutaj chodzi z tą naszą koszulką? Jak tutaj sobie zjedziemy na tutaj tą zakładkę, to tutaj będziemy mieli shirts albo t-shirts. Shirty wyglądają w ten sposób, że one są tutaj takie bardziej, czekajcie, bo nie wiem, jak to t-shirts. O, chodziło mi w sensie bardziej o t-shirts. Tutaj chodziło o to, że t-shirty wyglądają tak, że one jakby mają krótki, no t-shirty są z krótkim rękawem, nie? I wyglądają one mniej więcej tak. A więc koszulki wyglądają właśnie w ten sposób, że no są z krótkim rękawem, ale to bardzo nieładnie wygląda na awatarze. Mogę wam to pokazać jakąkolwiek koszulkę, na przykład tą. Wchodzę sobie w nią. Jakbym chciał sobie ją założyć na siebie, nie będzie to ładnie wyglądało. Zobaczcie, aha, bo dobra, ja mam nawet jeżeli tą koszulkę, to w sensie to będzie takie, no nie wiem, czekajcie, pokażę wam, bo ja mam jedną taką koszulkę, którą bym mógł wam pokazać. Jedną mam, albo ją usunięto. O, widzicie? Właśnie tak to wygląda. Ja tutaj sobie na chwileczkę ściągnę tą koszulkę. I założę sobie na przykład tą. Chwilka. No, wygląda to, kochani, właśnie tak. Dlatego absolutnie nie polecam t-shirtów, czy na przykład jakbyśmy chcieli taką. No, akurat ja chyba za nie nie zapłaciłem robuxów. Tylko ja sobie ściągnąłem za darmo. Ale naprawdę wygląda to, no nieładnie, przyznam szczerze. Dobrze, przechodzimy dalej.
LOL!
Szczerze mówiąc, polecam sobie na swój awatar dać shirts, czyli takie właśnie koszulki, takie bardziej bluzy, czy koszulki z długim rękawem. Dlaczego? Ponieważ ładniej to wygląda, jak widzieliście tam wtedy te t-shirty są po prostu brzydkie.
I po prostu bardziej polecam sobie taką wziąć i no bo po prostu to ładnie wygląda. I teraz jedną rzeczą, którą niektórzy gracze mają po prostu początkowi, mają małe wątpliwości, więc jakby chcieliby sobie cały ten sklepowy awatar. Klikają sobie, jeszcze raz pokażę zresztą, żeby tutaj nie żadny ten. Jak jesteście tutaj, najpierw klikacie tutaj trzy takie kreseczki i tutaj macie awatar. Jak klikniecie w awatar, pokażę wam się coś właśnie takiego. I jakbyśmy chcieli sobie wszystkie takie koszulki przejrzeć, nie? Najeżdżacie sobie tutaj na tą zakładkę Shirts, klikacie i zjeżdżacie na sam dół. I tutaj będziecie mieli taki napis CR. Jak sobie już to klikniecie, tutaj wam się pokaże cały awatar shop. Natomiast my chcemy się konkretnie skupić na naszych tych bluzach czy koszulkach z długim rękawem. Więc tak, klikacie sobie tutaj i tu. I tutaj się Wam pokaże cały sklep. Natomiast jeżeli nie macie chociażby Robuxów, czy no po prostu chcecie coś za darmo, klikacie sobie tą zakładkę i tu. Tutaj Wam się pójdą wtedy od najdroższego, a jak klikniemy tutaj, pójdą nam od najtańszego. Tutaj macie wszystkie, tutaj gdzie macie napisane free, tutaj macie koszulki za darmo nasze, tutaj na przykład, albo tutaj off-sale, czyli po prostu tych już nie ma, po prostu nie da się ich zdobyć, no to też tutaj jest. Natomiast jeżeli byście chcieli właśnie sobie jakąś taką gratisową, to tutaj są wszystkie, tutaj dla mężczyzn, dla kobiet. Dobrze. Przechodzimy dalej. Jeżeli byśmy chcieli sobie tutaj, załóżmy, najbardziej lubiane przez ludzi, to sobie klikamy tutaj tą zakładkę. No i tutaj wyświetlają nam się właśnie jakieś ubranka, które są najczęściej lubiane przez ludzi. Na przykład zobaczcie, ta bluza tutaj ma ponad 1 000 000 polubień i dlatego ona się w tej zakładce wyświetliła nam pierwsza. Więc tak. A więc jeżeli jeszcze jakiś ten materiał, jeszcze przypominam, jak gdzie macie jakieś prośby co do nagrania, polecam serdecznie napisać w komentarzu, ja postaram się odpowiedzieć na każdy, więc przechodzę dalej. Dobrze, przechodzimy do spodni. A więc tutaj w spodniach, ja co do spodni nie mam za dużego gustu, co prawda, natomiast chciałbym Wam pokazać już tutaj, jakie są najładniejsze, a jakich nie radzę zakupu. Więc tak, tutaj te fajne, bardzo je lubię, szczerze mówiąc, tylko sobie już nowe kupiłem. Jakbym chciał sobie, załóżmy, zdjąć jeszcze tak a propos, bo tutaj też wiem, że pojawiały się te, Jak zdjąć naszą koszulkę albo ten, jakieś spodnie, no to jest bardzo wręcz łatwe, bo na przykład to wystarczy, tutaj macie pozaznaczane różne te, ja chyba jestem średnio, nie widzę tych spodni. Jakbym chciał zdjąć, załóżmy koszulkę, klikamy na koszulkę, po prostu na nią klikamy i ona nam się jakby automatycznie zdejmuje. Ja jak chcę na nią kliknąć i macie tutaj taką strzałeczkę, taki ptaszek, no i ja już ją mam, więc przechodzimy teraz, jak mówiłem, już do spodni i robimy to samo. Najeżdżamy na tą zakładkę i klikamy w pants, czyli spodnie bardziej. O, i mi się tutaj pokazały i jakby tak samo można zdjąć spodnie, natomiast nie polecam jedno na drugie dawać, bo to, aha, bo tutaj się widzę automatycznie to robi, ale zobaczcie, te spodnie są naprawdę takie ładne, fajne, fajne są. Szczerze mówiąc, są moje ulubione, a tutaj mamy jeszcze, to oczywiście tutaj te ubranie, tutaj te, co widzicie, one są darmowe. Te tutaj ten Adidas 6, one są tutaj niestety nie są za darmo. Natomiast wiemy już przecież, jak tam dać sobie na następną zakładkę, żeby zobaczyć spodnie, ale ja jeszcze oczywiście, kochani, przypomnę. CL klikamy. Jakbyśmy chcieli od najtańszych, klika, a jeszcze wcześniej musimy sobie najechać na ubrania i musimy sobie najechać na te pants. I tutaj, jakbyśmy chcieli, załóżmy najbardziej lubiane, most favorite i jakbyśmy chcieli, załóżmy sobie od najtańszych tutaj dać, bo nie mamy, załóżmy, Robuxów albo jakieś są inne po prostu przyczyny tego, to klikamy sobie low. I tutaj wszystkie za darmo. Oczywiście też są niektóre stworzone przez graczy, na przykład tutaj jest to stworzone przez gracza jakiegoś, a na przykład tutaj, na przykład te spodnie, jakbym chciał sobie w nowej karcie otworzyć, one są tutaj, zobaczcie, tutaj zawsze macie wykonawcę tego ciucha. Tutaj na przykład to Roblox zrobił, prawda? A tutaj to zrobił jakiś ktoś. I właśnie tutaj fajnie, fajnie też sprawdzić, kto to zrobił, czy ten ktoś jest sprawdzony. Więc mam nadzieję, że spodniami pomogłem. A więc my już przechodzimy dalej. Ostatnią rzeczą, którą chciałam omówić tutaj, to jest bardziej takie dodatki. No właśnie, jak ja tutaj mam takiego kotka. On akurat nie był za darmo, on tam chyba 100 robuxów kosztował. To jest taki kotek świąteczny. I jak założyć taki dodatek, bo to też właśnie ten jest ważne. A właśnie taki kotek, tutaj będziecie mieli taki przycisk buy. Jak klikniemy sobie ten buy i tutaj Wam się powinno wyświetlić takie potwierdzenie. Tak samo z jakimiś spodniami właśnie w tym awatarze robimy to samo, ale ja Wam jeszcze, kochani, to pokażę, żeby się Wam upewnić. Więc tak, teraz gdzie możemy znaleźć takie właśnie dodatki? Więc wchodzimy sobie w Girl I tutaj są takie dodatki, tylko że akurat nie kotka. Klikamy sobie Social. To są właśnie takie dodatki, tam już takie naprawdę, to już na marginesie Wam mówię. No i znowu nam się pokazują te. I teraz tutaj plusik, wchodzimy w tą zakładkę. Wchodzimy sobie tutaj w Gear i mamy właśnie na przykład wszystkie dodatki, albo tutaj jakiś ten al na przykład jak kliknę, no to tutaj nam się pokazują wszystkie ten dodatki. Natomiast tutaj akurat jest się ustawiła automatycznie zakładka najbardziej jakby najlepsze, jakie najlepszego bardziej wykonania, nie wiem, jakby to powiedzieć, a jakbym chciał sobie sprawdzić od najtańszego, to tutaj sobie na przykład Evophone, tutaj jest za darmo. I kochani, teraz pokażę Wam, to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jak zdobyć takie, na przykład taki telefon. Czy tak samo to działa, kochani, z innym ciuszkiem, czy jakimiś tam spodniami, czy z włosami. Więc tak, klikamy sobie tutaj albo buy, albo get, to zależy, czy to jest za darmo, czy nie. Klikamy sobie tutaj. No i tak jak mówiłem, tutaj macie potwierdzenie. Tutaj zawsze Wam się wyświetli cena. I ja bym chciał teraz to zdobyć, klikam get now. I tutaj nam się wyświetli i tutaj już będziemy mieli. Możemy sobie kliknąć tutaj i automatycznie to nas naszego awataru przenosi. I mogę sobie, klikam na ten nasz telefon i on tutaj już mi się zakłada. I tak to wygląda mniej więcej. Szczerze mówiąc, tego pobrałem, żeby Wam bardziej pokazać niż ten, ale zawsze to tam będzie jeden item więcej. A więc tak. Jakbyście jeszcze mieli jakieś wątpliwości co do Robloxa, ja z przyjemnością każdemu wytłumaczę, więc w komentarzu się zgłaszajcie. I dziękuję za dzisiaj, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcineczek. No i do usłyszenia. Pa, pa.